Cześć, dzień dobry, witajcie na kanale Alex and the Books. Ja jestem Alex i dzisiaj będę polecać Wam krótkie książki. Świetne książki, mimo że nie są obszerne w treść i tak naprawdę większość z nich jest do pochłonięcia w jeden wieczór, to przysięgam Wam, że pozostaną z Wami na długo, tak jak i ze mną. Starałam się wybierać tak, żeby to nie były książki, które już pojawiły się na moim kanale, które pojawiły się niedawno. Co prawda są tu też pozycje, które wspominałam w filmiku, który był wcześniej, w filmiku Jeśli polubisz daną książkę, to polubisz też tą, którą ja Ci polecam. Zapraszam Was serdecznie do obejrzenia tego filmu. Tymczasem tutaj będę mówić o każdej z osobna. To są książki, które nie będą miały więcej niż 300 stron. Sprawdziłam to, słuchajcie, tak na wszelki wypadek. Chyba tylko jedna przekracza 300 stron, ale o 2-3 strony, więc po prostu uznałam, że mi to wybaczycie. Są tutaj książki z literatury non-fiction, reportaże i inne twory oraz fikcja literacka. Zacznę od tej fikcji, dlatego że tych książek jest więcej. Jeśli słyszycie szum w tle, to niestety musiałam włączyć wiatrak, co widać po moich włosach, dlatego że jest strasznie gorąco, jest 8 rano, a ja już po prostu się topię w swoim mieszkaniu. Także mam nadzieję, że będzie mnie słychać dobrze, że nie będzie Wam to przeszkadzało. No i nie przedłużając, zaczynajmy. Wcale nie jestem taka, to najnowsza, choć nie nowa, książka Mary Aubert. Ja polecam jej poprzednie książki, czyli Dorosłych i Zabierz mnie do domu. Zabierz mnie do domu to zbiór opowiadań. Tutaj mamy cztery perspektywy, czterech osób. Każda z nich jest inna, ale jakby one są ze sobą troszeczkę połączone. Mamy tutaj wydarzenie rodzinne, do którego podchodzą dwie młode dziewczyny. Mamy tutaj takie ocenianie ze względu na tuszę, ze względu na to, ile ktoś waży. Mamy tutaj różne, różne problemy, które wpływają mocno właśnie na osoby w tym konkretnym rodzinnym dramacie, że się tak wyrażę. Marie Aubert ma niesamowitą zdolność obserwowania ludzi, obserwowania relacji i ja uwielbiam czytać jej książki. Mam nadzieję, że wkrótce pojawi się jakaś nowa, dlatego że mocno zatęskniłam za jej stylem pisania. No i ja jestem mocno na tak. To jest bardzo króciutka książka, ale jeśli podobali Wam się Dorośli czy Zabierz mnie do domu, to koniecznie sięgnijcie po tą książkę autorki. Tutaj znowu pauza, Nasz chłopak. To jest historia dwóch chłopców i ich ojca, którzy wygrali wojnę, którą nazywają rozwód rodziców, i mają zacząć nowe życie w nowym miejscu. Zostawiają dom w Kansas i przeprowadzają się do Nowego Meksyku. Tylko że sielanka bardzo szybko się kończy, dlatego że okazuje się, że ich ojciec ma jakieś problemy. Zaczynają zjawiać się w ich mieszkaniu dziwni ludzie i chłopcy nie wiedzą, w jaki sposób sobie z tym radzić. Jest to niesamowity obraz rodzica, który właśnie ma demony, z którymi walczy i dzieciaków, które próbują jakoś z tym współistnieć.
Niesamowicie gorzka i taka przykra jest ta książka, więc jeśli nie czujecie się dobrze, to myślę, że nie warto się po nią sięgać i się zmuszać do niej. Natomiast ja za tą relację, za to pokazanie tej dynamiki rodzinnej, rodziny takiej innej, rodziny nietypowej, z tymi problemami, które wielu z nas być może zna, mam nadzieję, że nie, i tego właśnie takiego uzależnienia i takiego czekania na tą rodzicielską miłość i na tę stabilność i ten spokój, który czasem nie nadchodzi. Także serdecznie również polecam, szczególnie tym, którzy właśnie o relacjach rodzinnych uwielbiają czytać. Zarówno Nie jestem taka, jak i Nasz chłopak. Kwiaty dla Algernona pojawiły się tu już w poprzednim filmie, ale wspomnę o nich kolejny raz, dlatego że jest to absolutne objawienie dla mnie. To jest książka, która mocno bazuje na takim filozoficznym podejściu właśnie do człowieczeństwa, do tego, czy człowiek musi być inteligentny, abyśmy go szanowali, abyśmy pozwolili mu współuczestniczyć w społeczeństwie. I o tym, jak ta inteligencja sprawia, że dowiadujemy się wielu rzeczy o tych, którzy nas otaczają, o tych, których mieliśmy za przyjaciół. Tutaj mamy mężczyznę o niskim ilorazie inteligencji, który kwalifikuje się do eksperymentalnego zwiększenia tego ilorazu i kiedy eksperyment się udaje, zaczyna on właśnie uczyć się, zaczyna pogłębiać swoją wiedzę i coraz szybciej tą inteligencję zdobywać. Natomiast wraz z nią zdobywa też takie poczucie i taką świadomość, że przez wiele, wiele lat był obiektem drwin, był właśnie osobą, którą wiele innych jednostek oszukiwało czy wykorzystywało i teraz, kiedy widzi to wprost, jest mu bardzo przykro. I wiele jest tutaj właśnie takich cytatów, które mocno bazują na tym, czym i kim jesteśmy i czy rzeczywiście ta inteligencja sprawia, że jesteśmy lepszymi ludźmi, czy wręcz przeciwnie. Planeta Małp, czyli również książka, która niedawno mocno mnie zaintrygowała, zachwyciła. Ja uważam, że to jest świetna książka na początek science fiction, dlatego że ja jestem właśnie taką osobą początkującą i absolutnie nie miałam problemu z tym, żeby się wkręcić w fabułę. Myślę, że to nie jest nic nowego dla osób, które znają uniwersum Planety Małp z filmów. Przynajmniej tak twierdzi mój chłopak Marcin. Ja Osobiście znakomicie się bawiłam. Mamy tutaj naukowców, którzy wybierają się w podróż na inną planetę, aby szukać zamiennika dla naszej populacji i trafiają na planetę, która jest wręcz bliźniacza do naszej, z tym, że tam rozwojowi uległy małpy zamiast ludzi. No i jak to się dla nich kończy, tego dowiecie się z tej książki. Nie chciałabym zbyt wiele Wam zdradzać, dlatego że to jest naprawdę krótka powieść. Im mniej się wie, tym lepiej się czyta. Chwile wieczności to opowieść o kobiecie już u schyłku swojego życia, bo po 90. Bridget była chirurżką i opowiada o tych swoich doświadczeniach w takim środowisku zdominowanym przez mężczyzn. Mocno dużo wspomina, też napomyka o tym, że większość osób, które kochała, które znała, już nie żyje i że jej świat kurczy się. I niestety ona jakby czuje tego skutki, bo gdzieś tam czuje się coraz bardziej samotna, a jednocześnie szuka sposobu, aby troszeczkę to życie sobie umilić. Przychodzi do niej niespodziewane uczucie, a my obserwujemy to z boku. Jest to powieść, która trochę oddaje głos osobom starszym, nieco zapomnianym w literaturze i też w kulcie takiej młodości. Ja osobiście mocno szukam tego głosu w literaturze, dlatego że mi go brakuje i też powstał reportaż o starości w wydawnictwie poznańskim, który ostatnio przesłuchałam, który może nie jest idealny, dlatego że pokazuje w dużej mierze smutki tej starości, a nie ma tam żadnej takiej kontry, żadnego tego pozytywu i to jest też nieco krótki. Myślę, że temat jest o wiele bardziej obszerny. Niemniej, jako że takich pozycji na rynku wydawniczym aktualnie nie jest wiele, to serdecznie Wam polecam. Natomiast jeśli chodzi o Chwilę Wieczności, to jest to fikcja i myślę, że jest to ciekawe też właśnie taka perspektywa, która nas w jakiś sposób też dokształca, troszeczkę też poszerza to, jak patrzymy na starsze osoby, na ich życie i że to nie jest wcale koniec wszystkiego, że to może być początek, tylko ważne po prostu, w jaki sposób do tego życia podchodzimy. Bridget jest bardzo ciekawą postacią właśnie przez to, że doświadczyła wiele, a jednocześnie są takie sprawy, których nie zdążyła załatwić, są takie sprawy, na które zabrakło jej czasu, na przykład rodzina. No i po prostu my czerpiemy z tego właśnie spojrzenia. Tutaj mamy króciutki zbiór opowiadań, Grobowa cisza, żałobny zgiełk, czyli ulubieniec mój z zeszłego roku. Naprawdę znakomity. Opowiadania są nieco niepokojące, momentami mocno smutne. Cała ta książka wprawia w nas takie troszeczkę nie zakłopotanie, ale raczej taką dezorientację do momentu, w którym zauważymy, że Każde z opowiadań ma jakiś punkt wspólny i jest to niesamowicie dobrze zrobione. Po prostu ja się tak zachwycałam, czytając tą książkę, że nie miałam ochoty jej kończyć. Mam nadzieję, że wkrótce sięgnę po inne książki tej autorki, ale to jest po prostu dla mnie objawienie. To było też delikatnie mroczne, także myślę, że na nadchodzącą jesień idealna pozycja, żeby wprowadzić się w taki nieco spooky nastrój. Szczególnie, że ten niepokój narasta z każdym opowiadaniem. A teraz coś słodkiego, czyli Spacerujący z książkami, również wspomniana przeze mnie książka w filmie poprzednim, do którego znowu Was mocno odsyłam. Tutaj mamy pana, starszego mężczyznę, który był księgarzem swego czasu i teraz na emeryturze pomaga w księgarni, w której wcześniej pracował, roznosząc swoim specjalnym klientom wybrane dla nich książki. W pewnym momencie w tej jego samotnej podróży pojawia się kompan, pojawia się dziewczynka, która uznaje, że trochę go sobie przysposobi i będzie razem z nim te książki roznosić. Rodzi się między nimi taka piękna, wzruszająca przyjaźń, która prowadzi ich do rozwoju oboje, mimo że pan już jest starszy. Naprawdę rozczulająca, ogrzewająca serce, przepiękna. Czyż nie dobija się koni to również książka, o której wspominałam niedawno. Wzięła mnie z zaskoczenia, czytana z polecenia, króciutka, ale treściwa, dlatego że zdaje mi się, że autor operuje tutaj właśnie taką trochę przenośnią, taką trochę Fata Morganą, dlatego że mamy tu kryzys w Ameryce, kryzys jeśli chodzi o pracę, jeśli chodzi o zatrudnienie, lata 30. ubiegłego wieku. Dwójka naszych bohaterów spotyka się, oboje nie mogą znaleźć pracy w branży, która ich interesuje, czyli w branży filmowej, w branży, która obiecuje złote góry i ogromną po prostu sławę i pieniądze. Jest to też awans społeczny oczywiście, a w czasach takich jak te, takich ubogich, jest to coś niedoścignionego, niesamowitego, taki amerykański sen. Oboje trafiają na ogłoszenie o takiej bitwie tanecznej, w której można wygrać dużo pieniędzy i jednocześnie też daje on okazję na poznanie różnych reżyserów, różnych gwiazd, które przychodzą tam po prostu popatrzeć, nagawiać i się dobrze bawić. No i biorą udział w tej bitwie i razem z innymi parami stają po prostu do walki o wygraną, o zwycięstwo. Ta bitwa taneczna jest czymś, co rzeczywiście działo się w Ameryce, ale było niebezpieczne dla zdrowia, dlatego zaniechano tych praktyk.
Natomiast w tym konkretnym tworze nasi bohaterowie walczą i dzieją się różne rzeczy w trakcie tej bitwy tanecznej. I dlaczego to jest taka Fata Morgana? Bo to jest moim zdaniem takie przedstawienie społeczeństwa tamtych czasów, czyli mamy tych po prostu bogatych ludzi, którzy bawią się kosztem biedniejszych, starających się ten swój los odmienić, którzy się płaszczą przed nimi, zabawiają ich ku uciesze tej grupy społecznej, której się udało. Mamy tu dużo sytuacji obnażających te wszystkie mankamenty i samego konkursu, i tego, w jaki sposób on działa. Mamy ofiary. Więcej Wam nie zdradzę, bo też sam koncept powieści i to, w jaki sposób ona jest przedstawiona, jest bardzo ciekawy. Ale uważam, że naprawdę warto po nią sięgnąć, bo jest to coś niesamowitego i coś, co trochę przywodzi na myśl Igrzyska Śmierci Suzanne Collins, gdzie mamy tych biedniejszych, tych pokrzywdzonych trybutów, którzy po prostu muszą oddawać życie tak naprawdę w programie telewizyjnym, który jest rozrywką dla uprzywilejowanych. Moja dumna okładka, Zalety bycia niewidzialnym, i to jest ta jedna książka, która ma 300 stron, którą bardzo chciałabym Wam polecić. To jest książka młodzieżowa, ale w moim skromnym, osobistym odczuciu napisana tak, że dorosła osoba również wiele z niej wyciągnie. To jest powieść epistolarna, czyli powieść pisana w formie listów, listów do nas, bo tak naprawdę ten bohater, który pisze listy, zwraca się bezpośrednio do czytelnika i mamy tu jego życie, jego jakieś próby dorastania. On też jawi się troszeczkę jako taka postać może w spektrum, może nie do końca dojrzała ze względu na sytuacje, które go spotkały, ale my obserwujemy, w jaki sposób on dojrzewa i też uczy się troszeczkę takiego obycia w społeczeństwie, którego nieco być może mu brakuje. Jest ona pełna takich pięknych cytatów, pięknych odniesień do bycia właśnie osobą młodą, do takiego poczucia bycia nieśmiertelnym w tamtym wieku, w tym czasie i też pierwszych miłości, pierwszych złamanych serc, problemów, które spotykamy po drodze, często bardziej skierowanych swoim oczywiście poziomem trudności do osób starszych, a mimo wszystko młody człowiek musi sobie z nimi radzić. No ja bardzo mocno się wzruszyłam pod koniec i przyznam szczerze, że żałuję, że nie trafiłam na tą książkę wcześniej. To jest bardzo króciutka historia. To jest Winda Schindlera. Generalnie ma ona ciekawą formę, ze względu na to, że jest ona bardzo bliska poezji. To są mega króciutkie Rozdziały opowiadające o tragedii mającej miejsce w czasie wojny między Bośnią a Hercegowiną, w trakcie tego konfliktu, który tak naprawdę sprawił, że sąsiedzi stali się dla siebie wrogami. I była to walka pomiędzy braćmi, była to walka na polach, na których wcześniej bawiły się dzieci osób, które teraz zostały ze sobą po prostu postawione w kontrze i niesamowicie mnie to wzruszyło, bo po prostu ten ciężar emocjonalny, który idzie w każdym zdaniu tej książki, który po prostu przytłacza niesamowicie, sprawił, że chciałam wiedzieć o tym więcej, chciałam wiedzieć więcej o tej historii. Są tu zawarte wspomnienia ludzi, którzy żyli obok siebie, którzy musieli później zwrócić się przeciwko sobie. No po prostu niesamowita krzywda. To pokazuje, jak konflikty zbrojne, o których decyzje podejmowane są z góry, dotyczą obywateli, którzy tak naprawdę niewiele mają do powiedzenia. I to jest jedna z największych tragedii, które dzieją się nawet w tym momencie. Moja ukochana Psychoza Roberta Blocha. Ja tej historii filmowej nie znałam, znałam natomiast serialową wariację na jej temat, Hotel Bates, chyba tak nazywał się ten serial, który uwielbiałam oglądać kilka lat temu. Ta historia jest absolutnie idealna na jesień, po prostu poziom niepokoju, który ona wywołuje i też taki klimat, w który wprowadza, po prostu niesamowicie mi się podoba. Mocno przypomina mi konstrukt powieści oczywiście, inną książkę, którą czytałam, czyli Ostatni dom na zapomnianej ulicy, ale więcej Wam nie zdradzę. Natomiast samą Psychozę polecam z całego serca, szczególnie, że jest krótka, jest przepięknie wydana przez wydawnictwo Vesper i jest tu też omówienie z tyłu, także wspaniały kawał literatury i niezwykle mroczny. Nigdy, nigdy, nigdy to książka, która mocno mnie zachwyciła, książka, która pozwoliła mi poczuć, że wreszcie gdzieś w literaturze jest zawarta moja perspektywa, mój głos, który nie kończy się zmianą zdania. Mamy tutaj kobietę, która nie chce mieć dzieci, która nie chce być matką i to, w jaki sposób społeczeństwo, rodzina, rodzice, partner reagują na jej decyzję, mimo że na przykład ona wyłożyła ją wcześniej i zawsze gdzieś tam się jej mocno trzymała i w jaki sposób to też wpływa na jej relacje z przyjaciółmi i z ludźmi dookoła. No niesamowita książka, dlatego że brakowało mi tego. Gdzieś tam zawsze, kiedy bohaterka w jakiś sposób nie chciała dzieci, ale później one się pojawiały, to ona zmieniała zdanie, a ja bardzo tego nie lubiłam, dlatego że czułam, że ja też powinnam zmienić zdanie, powinnam tych dzieci chcieć.
Oczywiście, że zmiana zdania nie jest niczym złym, natomiast chciałabym, żeby w literaturze było więcej właśnie takiego pokazania pewnych perspektyw, pewnych kwestii, których ludzie się trzymają, bo po prostu takie jest ich zdanie. Szczególnie, że młode kobiety często, nie decydując się na dzieci, słyszą, a jeszcze zmienisz to zdanie na pewno, bo jesteś młoda i jeszcze nic nie wiesz o życiu. A ja bardzo tego nie lubię, bo jest to troszeczkę takie patriarchalne spojrzenie na to, że kobiety jakby nie potrafią podejmować decyzji same, bo one to i tak są zmienne, więc jakby wystarczy poczekać, a i tak to zdanie zmienią. No nie, więc szalenie Wam tą książkę polecam. Jeszcze nie czytałam drugiej książki tej autorki, no ale mam ją na półce i myślę, że niedługo się za nią zabiorę. I ostatnia fikcja, czyli Stephen King i Wielki Marsz. Jest to książka szalenie krótka jak na Stephena Kinga. Książka, która nie ma nawet 300 stron i która opowiada o takim właśnie marszu troszeczkę w takim utopijnym świecie, w którym ludzie w tym marszu, młodzi chłopcy, walczą o wygraną, o dobrobyt, o uznanie. Jest to takie wyzwanie, które polega na tym, że 100 osób maszeruje w konkretnym tempie, nie mogą zrobić tego krócej, nie śpi i maszeruje do tej pory, aż po prostu padnie dosłownie. Niesamowite, że my maszerujemy razem z nimi i słyszymy jakby myśli tego naszego głównego bohatera, widzimy jego oczami tą tragedię, która dzieje się już tak naprawdę na wprost, która jest jego udziałem. Widzimy też ludzi, którzy wiwatują, widzimy tą relację tych chłopców i w ogóle to pragnienie właśnie zwycięstwa. I mocno teraz widzę taką troszeczkę korelację pomiędzy tą książką a książką Czyż nie dobija się koni, więc mocno Wam polecam. Naprawdę zrobiła na mnie wielkie wrażenie. Trochę tam tej filozofii Kinga jest. Są też spostrzeżenia tych chłopców, myśli tych młodych chłopców, które nie do końca są przyjemne, szczególnie dla kobiet, są mocno seksistowskie momentami, no ale to jest Stephen King, czasem mu się zdarza tak napisać, więc ostrzegam, przestrzegam, ale jednocześnie bardzo mocno polecam. I teraz zabieramy się za niefikcyjne historie, tutaj Złota Klatka, czyli o kobietach w Szwajcarii, o tym, że kobiety w Szwajcarii wcale tak wspaniale nie mają, jakby mogło nam się wydawać, o ich prawach, o tym, że prawa do głosowania otrzymały jako jedne z ostatnich, jeśli chodzi o całą Szwajcarię, o to, że ciężko jest im zajść w ciążę i zachować pracę, że państwo nie do końca właśnie wspiera to macierzyństwo, że raczej to kobieta powinna zostać w domu, mimo że nie do końca może, dlatego że właśnie tego wsparcia nie ma. Dużo jest tutaj kwestii historycznych i teraźniejszych, jeśli chodzi o rzeczywistość właśnie kobiet w tym kraju, poruszonych w ciekawy sposób, a sam reportaż jest dość krótki, dlatego myślę, że mimo że sam temat może nie jest zbyt chodliwy, to może być przystępny i naprawdę warto gdzieś tam sobie tą sytuację porównać. Wszystko o miłości Bell Hooks.
Nowe wizje. Ja tą książkę czytałam w zeszłym roku jeszcze, całkiem sporo mam tutaj znaczników. Naprawdę bardzo mi się podobała, bo myślę, że może się przydać osobom młodym, osobom, które dopiero tworzą stałe związki, które szukają też miłości do siebie samych, które gdzieś tam próbują się właśnie w tym świecie takim rozseksualizowanym, takim, gdzie właśnie nacisk na seks, na życie seksualne jest mocny, które próbują odnaleźć taką też miłość niezwiązaną z pociągiem między płciami i generalnie z pociągiem seksualnym. Ta książka może się spodobać, może coś w myśleniu zmienić, może coś w głowie poprzestawiać. Ja osobiście wiele z tych rzeczy już na terapii przerabiałam, wiele z tych rzeczy już gdzieś tam usłyszałam, przeczytałam, ale uważam, że to jest idealny właśnie zbiorczy, kompaktowy tytuł, który może być dobry na początek, który może być dobry na środek tej drogi gdzieś tam poszukiwania miłości wszelakiej. Mi naprawdę mocno się podobała i jak widać po ilości znaczników całkiem sporo z niej wyciągnęłam. Wszystko mam bardziej, czyli nowy reportaż Jacka Hołuba o osobach w spektrum autyzmu. Autor znowu oddaje głos osobom, które są zaangażowane w temat, opowiadają o swoich przeżyciach z różnych perspektyw, opowiadają o rzeczywistości życia w Polsce jako osoba w spektrum, wypowiadają się również osoby z otoczenia. Mamy też rozmowę pary, która mówi o swoich doświadczeniach codziennych. Uważam, że naprawdę świetna rzecz, szczególnie właśnie w takim natłoku informacji o samym spektrum. Może troszeczkę poukładać, troszeczkę rozjaśnić, ale też na pewno doda nam trochę takiej wrażliwości i zrozumienia dla osób, które się w tym spektrum znajdują. Żeńska końcówka języka, którą polecam wszem i wobec i uwielbiam, to opowieść o języku i nie tylko, bo także o feminizmie, o historii tego języka, o tym, jak język kształtuje rzeczywistość, dlatego tak ważne jest, w jaki sposób wypowiadamy się o konkretnych sytuacjach, sprawach i osobach. Mamy tu też wspomniane sytuacje, które czekają na kobiety w internecie, w jaki sposób mogą one być szykanowane za taką działalność feministyczną i nie tylko, za w ogóle bycie aktywistką. Mamy tu również historię czarnych protestów, w jaki sposób ona wpłynęła na nasz język i to wszystko w kompaktowej, malutkiej pozycji, którą z całego serca Wam polecam. I ostatnie polecenie na dziś, dość trudne, dlatego z przymrużeniem oka też, jeśli jesteście gotowi, Mężczyźni z różowym trójkątem. Tutaj mamy o sytuacji mężczyzn i w ogóle osób nieheteronormatywnych w trakcie drugiej wojny światowej, bo oni również byli prześladowani i to bardzo mocno. I prześladowani nie tylko w trakcie wojny, bo i później, dlatego niewiele zachowało się informacji i przekazów takich osób, dlatego że musiały się nawet po wojnie ukrywać. Mamy tutaj opowieść mężczyzny, który właściwie z tego co pamiętam chyba nawet występował przez długi czas pod pseudonimem, ale nie chcę teraz tutaj kłamać. Ta książka pokazuje obraz cierpienia, wieloletniego cierpienia, tak jak wspomniałam wcześniej, nie tylko w trakcie prześladowań związanych z konfliktem zbrojnym, jakie poglądy mieli oprawcy, okupanci, ale też z tym, że te poglądy nie do końca zniknęły po tym, jak konflikt zbrojny się zakończył. Także otwiera to oczy na takie ciche cierpienie, które nie doczekało się bohaterów, nie doczekało się uznania, nie doczekało się tak naprawdę takiego zadośćuczynienia, bo do tej pory osoby nieheteronormatywne są prześladowane, mimo że minęło 70 ponad lat, więc jest mi niesamowicie przykro za każdym razem, kiedy myślę o tej książce, bo to są ludzie, którzy wciąż cierpią, którzy nie mogli się tych swoich praw i swoich zadośćuczynień doprosić, dlatego że oni wciąż nie byli uznawani za ludzi, nawet po tak wielu latach. Uważam, że to pozycja, która powinna zostać przeczytana przez wielu z nas, o której powinniśmy uczyć się w szkole, bo no oczywiście to jest moja utopijna wizja, bo po prostu o takich sytuacjach trzeba krzyczeć teraz, kiedy w końcu do głosu mogą dojść takie osoby, ale niestety nie mogą za siebie mówić, bo na przykład już dawno umarły, mimo wszystko minęło trochę czasu od tamtych wydarzeń. Także jeśli nie słyszeliście o tej książce, tutaj mamy sytuację osób nieheteronormatywnych w obozach koncentracyjnych i w ogóle jaka była ich codzienność w trakcie wojny i jak musieli obawiać się o swoje życie także i po niej. No, mocny temat. I to są już wszystkie propozycje z mojej strony. Mam nadzieję, że znaleźliście tutaj coś dla siebie i że sięgniecie po którąkolwiek z nich. Dajcie mi znać, czy Was czymś zainteresowałam, czy już czytaliście którąś z tych pozycji. Tymczasem ja dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym materiale.
We're gonna keep it.